Witam na następnym spotkaniu. Minął mi dzionek i tak sobie pomyślałem, usiądę sobie i powiem coś o budownictwie. Bardzo ciekawy temat. W swoim życiu zbudowałem dwa domy, a biorąc pod uwagę również budynki użyteczności, takie jak warsztaty lub inne rzeczy, to zdarzyło mi się kilka. Urodziłem się w czasach, w których budownictwo było już nowoczesne. To znaczy, nowoczesność skłaniało się w stronę betonu, stali, prefabrykatów, nowoczesnych pokryć dachowych i tak dalej. Dziś, kiedy jestem dorosłym już człowiekiem przesuniętym przez los w stronę powyżej 50 lat życia, chciałbym opowiedzieć coś o budownictwie, co jest moim przemyśleniem wynikającym też z doświadczenia. Patrząc wstecz na historię budownictwa, widzimy, że większość budynków, które były zbudowane na wsiach, były zbudowane z drewna. Chyba tak zawsze wyglądało, nawet w historii, że ludzie bogaci, ludzie możni budowali zamki, dwory, korzystając z kamienia, zaprawy wapiennej. Zwłaszcza dwory obronne lub zamki obronne były zbudowane z grubej warstwy kamieni spojonych zaprawą wapienną. Natomiast włościanie żyjący sobie na wsiach lub w małych miasteczkach z powodzeniem budowali domy oparte na drewnie, kryte często strzechą lub korą brzozową, gontem lub podobnymi łupkami drewnianymi. Większość chat przez setki lat była kryta słomą lub w okolicach jezior trzciną. Pamiętamy z czasów lat 70.
W kinie widzieliśmy filmy lub w telewizji. Chaty drewniane, kryte słomą, to był standard. I co Państwu powiem ciekawego, taka chata skryta słomą stoi sobie we wsi Kamieniec. Jest właścicielem tej chaty jest moja koleżanka Grażynka, która ostatnio skreśliła mnie z listy swoich przyjaciół i przesunęła na listę znajomych. A ponieważ ze znajomymi nie utrzymuję kontaktów, więc nie dzwoni do mnie. I dobrze. Bo stała się strasznie nudna. Wracając do budownictwa, powiem, że drewniany domek, taki jak właśnie widziałem na Kamieńcu u Grażynki, bo byłem tam parę razy, nawet przez parę dni, miał jedną bardzo ciekawą cechę. Bo byłem tam i w dni wyjątkowo upalne i gorące, jak również byłem tam w dni chłodne, słotne, nawet jesienne, już trącące o przymrozki. Powiem Państwu, że w dni upalne taka chałupka drewniana, która dno ma, podłogę ma pokrytą polepą glinianą, przykrytą deskami w dużym pomieszczeniu. Ta chałupa była niesłychanie komfortowo chłodna, kiedy na zewnątrz temperatura przekraczała grubo 30 stopni. Jak również w okresie chłodów stojący centralnie olbrzymi piec z takim okapem glinianym, przepiękna rzecz. Rozgrzany dawał tyle ciepła, że w zupełności można było powiedzieć, że jest to pomieszczenie komfortowe. I śmiechu warte, bo patrzcie, zobaczcie sobie, prości włościanie, dziś nazywani chłopami, wtedy, w tamtych czasach, żyli w o wiele lepszych warunkach niż na przykład pobliski książę na swoim ząmku, jak to mówią. Na ząmku był wielki komin, płonęła kłoda, ale wszystko było zrobione z kamienia. Mam takie wrażenie, że tam było i zimno, i w lecie, i w zimie. Ciepło mogło być tylko blisko komina i to trzeba było się obracać, jak pieczona świnia na ogniu, żeby po prostu ze wszystkich stron było ciepło. Także taki paradoks, prawda? Taki paradoks. Dlaczego o tym mówię? Był mój synek, powiedział, że sobie kupił działkę, że będzie budował dom.
Jakby miał wyglądać ten dom? Co wpływa na kształtowanie naszej myśli i opinii na temat, jaki zbudować dom? Powiem szczerze, że myślę, iż tak jak wiele innych rzeczy, ta myśl o domu będzie kształtowana przez czasy, w jakich jest ten dom budowany i od mediów i od reklamy materiałów budowlanych, która w rzeczywistości wytworzy w nas, budowlańcach, w tym przypadku w moim synku Antosiu, wytworzy daną potrzebę posiadania domu wykonanego właśnie z tych materiałów. Moje doświadczenie, ja zbudowałem dwa domy. I to są domy murowane. Domy murowane. Zbudowałem kilka takich pomieszczeń gospodarczych, bodajże cztery, metodą tak zwaną kanadyjską, czyli zbijałem ściany z desek postawionych na sztorc, na ziemi, potem się ścianę podnosiło, z zewnątrz obijało elewacją plastikową, blaszaną, dowolną, w środku wkładało się wełnę mineralną, a od środka kręciło się płytę kartonową razy dwa, w ten sposób uzyskując termos dający komfort termiczny wewnątrz tego pomieszczenia. Dom kanadyjski to był dom typu lekkiego. Pozostałe budynki, dwa budynki zbudowałem metodą murowania. Dzisiejsza oferta prawdopodobnie, jak wiem, jest olbrzymia. Mamy przeróżne oferty domów. Mój przyjaciel Piotruś pokazywał mi różnego rodzaju właśnie takie domy stojące na wybrzeżach. Jest zafascynowany tym wszystkim, ponieważ wytworzono w nim potrzebę posiadania domu. Na szczęście chyba ta potrzeba nie jest w nim zbyt mocno wytworzona, kończy się na fascynacji. Wybiera nadal w sposób bardzo udany swoje wygodne mieszkanie, w którym spoczywając na potężnej sofie, przenosząc wzrok podziwia zieleń pobliskiego parku przez obszerne okno balkonowe, lub przenosząc bardziej w lewo, podziwia ekran telewizorni lub przesuwają bardziej jeszcze w lewo, może na przykład podziwiać piękno swojej małżonki, ponieważ po lewej stronie znajduje się pokój i kuchnia. Budownictwo, nowoczesne budownictwo. Piotr pokazywał mi domy zbudowane z kontenerów. Świetne otoczenie, Alpy, nie Alpy, Smrecki, jeziora, przeróżne sady. Wypięknione te wszystkie zdjęcia. W rzeczywistości wygląda to w zależności od pory roku pewnie troszeczkę inaczej. Wielkie szklane witryny, przez które wpada w lecie wspaniałe słońce. Prawdopodobnie jesienią zamieniają się w niezły mostek termiczny i mocno trzeba to dogrzać. Dla mnie, jeżeli chodzi o zachwyt kontenerami, jest on na równi z zachwytem związanym z paletami lub z zachwytem związanym z oponami, z których dziś robi się huśtawki, ogrodzenia, łabędzie lub też inne różne rzeczy. Budownictwo. Budownictwo to jest olbrzymia historia. Natomiast ja sobie tak myślę, że każdy, kto buduje dom, powinien wziąć dwie rzeczy pod uwagę. Że w domu mieszka się w dwóch skrajnych warunkach pogodowych, jeżeli chodzi o naszą strefę umiarkowaną. W naszej strefie umiarkowanej miewamy zimy kilkumiesięczne z mrozem i z dużymi opadami śniegu. Miewamy lata chłodne i deszczowe, jak również upalne i suche. Miewamy ciepłe zimy z deszczami. Niełatwo jest zmieniać wtedy już wykonany i zbudowany dom. Jeżeli chodzi o ubrania, proszę zobaczyć, ja mam na przykład na sobie koszulę flanelową, komfortową. Na zewnątrz mam wykonaną prawdopodobnie z petów w Chinach bluzę z kapturem. O, proszę bardzo, jaki kaptur. Kupiłem sobie tą bluzę za sumę 39 zł w Kiku, Pepco czy jakimś innym storze. I proszę zobaczyć, wyglądam jak dziadek albo jak krasnoludek. Krasnoludek opowiada o budownictwie. Dlaczego zacząłem o tym krasnoludku? Dlatego, że Ludzie potrafią zbudować dom o powierzchni na przykład 200 albo 300 metrów kwadratowych, użytkowych. Tak. Człowiek mający wzrost 1,70 m, 80 m, średnio poruszający się po płaszczyźnie domowej, no góra sięgającej 10, 15, 20 metrów, buduje sobie wielki dom o powierzchni 300, 400, 250 metrów. Widzimy to na pierwszy rzut oka. Mało tego, pewni ciekawi ludzie, a jest ich bardzo wielu ostatnio w Polsce, nazywa się ich ładnie nowobogackimi, zrobili gdzieś wielkie pieniądze, albo tracąc młodość, harując na zachodzie i korzystając z przeliczenia 1 do 5, 1 do 4, albo nie wiem, handlując w ptaku lub przeprowadzając inne ciekawe transakcje. Zarobili wielkie pieniądze i co zrobię? Kupię sobie działkę i wbuduję wielki dom. Ja też byłem taki. Też byłem taki. Budowałem dwa wielkie domy. Rozbudowałem jeden, a drugi wielki dom wybudowałem. Wyobraźcie sobie, też byłem człowiekiem, który zainwestował wszystkie zarobione pieniądze w dom. Nie byłem nowobogackim. Jestem bogaty od pokoleń. Bogaty był dziadek, bogaty był pradziadek. Ze strony mamy. Ze strony mamy. Jak tam było ze strony taty, nie wiem, ponieważ tata korzysta nagminnie, łamiąc przykazanie nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Czyli krótko mówiąc, pierdoli kocopoły. Zresztą znana metoda. Wracając do budownictwa. Obydwa budynki postawiłem murowane. Obydwa budynki postawiłem z potężnymi dachami. Pokryłem blachą dachową krokwie wielkie, grube na 1000 lat. Dziś mam siwą brodę i myślę nieco inaczej, choć żyję we wnętrzu tego budynku teraz. Tutaj nagrywam właśnie tą naszą historyjkę. Mam do dyspozycji pokój, mam do dyspozycji kuchnię, mam do dyspozycji drugi pokój, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty.
Moi mili, synku mój kochany Antosiu, jeżeli to jest prawda, że budujesz dom, bo to też może być historia wyssana z dowolnego palca, nawet u nogi. Antosiu, młodzi budowlańcy, pamiętajcie, jest zima. Bywa zima, jest lato. Bywa lato. Budynek musi być komfortowy zimą i niedrogi w opalaniu. W okresie letnim, kiedy mamy działkę, zazwyczaj przebywamy na zewnątrz. W związku z tym powierzchnia budynku nie jest aż tak ważna. Z kolei biorąc pod uwagę, iż lato może być deszczowe, chłodne, wnętrze budynku będzie wtedy bardzo ważne. Będzie stanowiło przestrzeń, w której będziemy żyli. Moja mamusia mówiła stare przysłowie, powtarzała je, ja jej również zapożyczyłem. Mówi, to pierwsze przysłowie, to przysłowie mówi: pierwsze złe komu radzić. Pierwsze złe komu radzić. Komu radzić. To nie jest rada. To jest pogadanka o budownictwie, w którym coś doświadczyłem, coś zrozumiałem i pomyślałem sobie, powiem coś, nie coś na ten temat. Budynek wolnostojący na działce liczącej 1000, 2, 3 tysiące metrów, tak? Czy powiedzmy tam pół hektara do hektara, jeżeli ktoś na przykład posadzi sad albo zbuduje budynki, w których będzie miał jakieś maszyny, przy których będzie prowadził działalność gospodarczą. Taki teren daje nam dużo komfortu, jeżeli chodzi o możliwość przebywania na zewnątrz. Możemy sobie rozłożyć leżak, możemy sobie pograć w piłkę, możemy sobie pójść do sadu, pozrywać jabłuszka, śliwki, czereśnie. Różne rzeczy możemy robić w takim miejscu. Budynek, miejsce spania, gotowania, przebywania, przyjmowania gości, spędzania świąt, wolnego czasu, czy miejsce pracy, jeżeli mamy taką pracę biurową, zdalną, bardzo popularną ostatnio z powodu ataku strasznego potwora, jakim jest koronawirus.
Tak więc, aby zakończyć tą pogadankę o budownictwie w sposób zwięzły, pomyślałem sobie, że gdybym dziś budował jako młody człowiek dom, napiję się, proszę zobaczyć, to jest kefir naturalny. Często sobie go popijam. Kefir naturalny jest normalny, jak najbardziej pasuje do głównych podstaw naszego bloga. Ja dzisiaj bym zbudował to tak, że zbudowałbym część zimową budynku, która by była zbudowana z przedmiotów drewnianych lub izolacyjnych. Nie musi być koniecznie drewno, ale żeby miała głęboki efekt izolacyjny z dobrymi, drewnianymi, kilkuszybowymi oknami, z okiennicami, to już dowolne jakimi, aby jak najbardziej oszczędzać w tym budynku energię, która raz, że jest kosztowna, a drugie emisja niepotrzebnej ilości dwutlenku węgla czy innych gazów cieplarnianych podczas opalania budynku, czy pyłów i tak dalej, jest szkodliwa dla środowiska. Puszczę sobie bączka. O, to jest też naturalny program, jest o normalności. Bączek jest jak najbardziej naturalny i normalny. Chciałem Państwu powiedzieć, że tak bym zrobił, że budynek miałby tą część drewnianą, dobrze izolowaną na okres zimowania. Tą przestrzeń zrobiłbym góra 70, 80 do 100 metrów. Góra. Niską, parterową, ładnie oszkloną, o dużych oknach, żeby było dużo światła w okresie zimowym, bo jest krótki dzień. Natomiast do budynku lub w jego bryle, to już pozostawiam architektowi, wkomponowałbym część letnią. Z jakąś oszkloną, no bardziej z jakimiś poliwęglanowymi, jak to ładnie się powiedział, plastik dawniej, poliwęglany.
Z jakąś przezroczystą werandą, na której można by było siedzieć w promieniach słońca już od wczesnych dni marcowych. No i tą część letnią, w której znajdowałaby się jakaś przestrzeń dosyć duża, która w okresie zimowym może mieć 4-5 stopni powyżej zera, nie będzie wymagała opalania lub delikatnego tylko dogrzewania. W tej części można zrobić takie elementy, na przykład jak duży grill z kominkiem, który można rozpalić nawet w mroźny zimowy dzień, aby przyjąć gości. I wtedy mamy otwarte wielkie palenisko, możemy tam upichcić różnego rodzaju jadło i przestrzeń, na której możemy rozmawiać, tańczyć lub postawić duże stoły. Tak widzę, jeżeli chodzi o budownictwo, dom, który rozwiązywałby i jednocześnie łączył problemy związane z zimowaniem i problemy związane z letniskiem. Polecam się Państwu w moim programie, w którym staram się rozmawiać o rzeczach normalnych, ciekawych, aby uciec od natłoku niepokojących i dziwnych informacji biegnących z mediów. Życzę zdrowia, wszystkiego dobrego.